Większe przychody, oszczędność czasu i lepsza wydajność. To wszystko daje Microsoft Copilot. O tym, jak bezpiecznie go wdrożyć i wykorzystać w organizacji, mówimy na Integrity Partners Cloud Days.
Jak w każdej grze, warto zacząć od tutorialu. Dwudniowa konferencja Integrity Partners Cloud Days to doskonała okazja, aby nacisnąć klawisz Start i przejść w nowy świat sztucznej inteligencji. Dzięki Microsoft Copilot oraz Microsoft Fabric możemy przejść na nowy poziom wykorzystywania technologii.
Copilot to potężne narzędzie, które pomaga nam w codziennych zadaniach. Wspiera pracowników w analizie ogromnych ilości danych, prowadzeniu spotkań, tworzeniu ofert, maili czy prezentacji. A to nie wszystko. Jednak wdrożenie tak potężnego narzędzia musi być poprzedzone odpowiednimi przygotowaniami, jak i również zakończone szkoleniami. O tym, jak zrobić to skutecznie, rozmawiamy na naszej konferencji.
To już nie gra, to rzeczywistość. Cyberbezpieczeństwo i cyberzagrożenia idą ze sobą w parze. Dlatego też jeżeli myślimy o jakichkolwiek wdrożeniach systemów sztucznej inteligencji, cyberbezpieczeństwo powinno być jednym z najważniejszych priorytetów naszej pracy.
W świecie dynamicznie zmieniającej się technologii oraz wykorzystania jej do procesów biznesowych, rola partnerów takich jak Integrity Partners jest jeszcze bardziej kluczowa niż kiedykolwiek w przeszłości. Microsoft jest w stanie realizować swoją misję i budować zarówno kompetencje, jak i unikalne projekty, które pomagają naszym klientom w codziennej pracy.